Wiadro lawy wal. Też mi to przeszło przed chwilą przez myśl. Ale lawa nie amortyzuje upadku, więc nic by się nie stało. Tylko bym się spalił. Miałbym potkę na Fire Resistance. No robię to, robię. Idę właśnie. Odpalam nagrywanie. Jesus, Kodix. Jak mi się nie uda, to będzie fail. Czy psipał będzie. Oczywiście wszystkie itemki odłożę. Żeby ich nie stracić. Jak chcieliście. Jak chcieliście. Nawet ktoś napisał, żebym odłożył wszystkie itemki, dlatego odłożę i zobaczymy. I zobaczymy. Pod warunkiem, że jak ja wskoczę i uda się, to będzie się jeszcze przynajmniej przez godzinę na live. A jak się nie uda, to możecie wejść po pół godzinie. Ok? Idziemy na coś takiego? Idziemy na coś takiego, ludziska? To jesteś. Ok? No, także jeszcze przed godzinę byście musieli być na live i aktywni byście musieli wszyscy być wtedy. To jest pomysł. Wcale nie taki głupi. Ok. Wszystkie itemy, które posiadam, odkładam tutaj. Zostawiam sobie tylko wiadro. Oczywiście set cały sobie ściągnę. Dobra. No to fajno. Idziemy. Jeszcze bloki sobie wezmę, że jak przeżyję, to żebym się wybudował jak do góry. Nie, jak przeżyję, to zniszczę tego stone'a i wtedy spadnę w otchłań i... No, także tam muszę skoczyć, zrobić wiadro, potem muszę sobie zniszczyć tego stone'a i wpaść do otchłani. Tak to będzie wyglądać. Dlaczego wpaść do otchłani? No bo ten stone tam po prostu musi zostać zniszczony. Bo nie wygląda tam za ładnie. Ja w ogóle nie wiem, czy ja trafię, dlatego że to jest tylko jeden blok. Wrzuć tak Mike wali wiadro, to się źle skończy. Czekajcie, to jest ten blok? To jest ten blok. Nie, ten blok. Czekajcie, niech to spadnie. Nie, to nie jest ten blok. Incoming! Uff. No i się nie udało. O Jesus. Także to by było na tyle. Także to by było na tyle.